Nie cierpię słomek y, z tektury. Bo mam to trzy minuty i patrzcie to. Nie wiem, czy warto dawać za to czterdzieści zeta. To bych miała za to kura zrobiona. Mam dwie macze! A wy? Czujecie do maczy czacze? Ja jeszcze nie wiem. Zaraz się okaże. Czemu ta macza nie jest w takim przeźroczystym kubeczku? To na pewno będzie na minus. Tym napojem zapijają się ostatnio wszyscy celebryci i niecelebryci, bo zrobiło się to modne, sławne i bardzo popularne. Mam tutaj dzisiaj dwie macze, dwa rodzaje. Bardzo miło pani mi wyłonaczyła ta macza, tam pofrlała tymi miotełkami w mieszadełku i powiedziała tak: jeżeli pani nie piła nigdy w życiu maczy, to nie polecam tradycyjnej, ponieważ może się pani zrazić. Może pani posmakować matcha z musem owocowym. Więc mam dwie macze. Zwykło, tradycyjno, jak Pan Bóg przykazał, bez niczego. I matcha na zimno z musem mango. Jeżech ciekawo, czy to jest dobre. Obejrzcie, to jest ta na ciepło. Mm. Teraz jak się napija, to się okaże, czy mam wąsa, czy nie. Gotowi? Pija. Hmm, mam wąsa? Mam wąsa. To jest matcha z mlekiem. Nie jest to takie złe, jak żech myślała, że będzie. Tam chyba dużo jest tego mleka, dużo więcej niż tego proszku. Tak bych to określiła jako mleko ze sproszkowanym szpinakiem. Nie ma takie złe. Czemu na przykład wszyscy się nie zachwycają na przykład nasze śląskie kakao szale? No przecież to jest takie dobre. Mało idzie już kakao szale kaj dostać. A to no, nie ma to takie złe. Teraz smakuje choby tako spirulina, taki choby glon. Testujemy teraz matcha z musem. Pani powiedziała, żeby się to festy poszelątać. To wyglądałoby takie pistacjowe mleczko ze sklepu. Dobra, ciu, polała się. Je, te mango mi się tu jeszcze, muszę to dobrze wymieszać, bo to jest na dnie. Ale nie, nie cierpię słomek y, z tektury. Bo mam to trzy minuty i patrzcie to. Może jakąś słomka? Pożycz mi. Nie omamlano? Nie omamlano. Mieszamy, proszę Państwa, mus mango, który osiadł na dnie. Próbujemy. Hmm. Hmm. To też jest dobre. Tutaj jest wyczuwalny taki bardzo delikatny smak tego zielska, bo tu jest też mleko i jest mango, więc to jest najbardziej delikatne i rzeczywiście takie przystępne. Fajnie orzeźwią. Takie to są oto teraz wynalazki dzisiejszego świata, że teraz jest trend na matcha. Nie wiem, co wy o tym myślicie, czy wy lubicie matcha, czy żeście są y, smakoszami, nie wiem, jakimiś koneserami tego smaku. Dajcie znać.